Szanowni Państwo, rok temu z woli mieszkańców zostałam radną Rady Miejskiej w Olsztynku. Moje działania, działania informacyjne na rzecz lokalnej społeczności stały się na tyle niewygodne, że w ostatnim czasie nastąpiła eskalacja ataków na moją rodzinę. W dniu 2 listopada tego roku zamieszczono na portalu społecznościowym zdjęcie małej córeczki Józefa Nowakowskiego. Utworzono fikcyjne konto na Facebooku z prośbą o wpłaty pieniężne na rzekomą operację dziecka. Również w dniu 2 listopada, posługując się adresem i nazwiskiem mojego brata, zwrócono się do Państwowej Inspekcji Pracy w Olsztynie z prośbą o przeprowadzenie kontroli w zakresie technicznego bezpieczeństwa pracy przy budowie domu sąsiada przy ulicy Brzozowej. Mój brat złożył zawiadomienie do organów ścigania o popełnieniu przestępstwa. Szanowni Państwo, działania te mają na celu zdyskredytowanie mojej osoby, wręcz wykluczeniu ze społeczeństwa mojej rodziny. Wykorzystywanie wizerunku dziecka do niecnych zamiarów jest karygodne i powinno być z ogromną siłą napiętnowane. Sprawując mandat radnej, bez względu na konsekwencje, będę bronić interesów mieszkańców tej gminy. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.